W kącie za pleczami, żeby, żeby Niemcy nie widzieli.
Pani Wioleta ma dar wynajdowania takich zupełnie niesamowitych, bardzo frapujących, ciekawych, ciekawych historii. I kiedy zadzwoniła do mnie z pomysłem na zrobienie słuchowiska, napisanie tekstu słuchowiska na temat bombki z Memmingen, wydało mi się to niezwykle, niezwykle ciekawe. I chyba kontekst tej całej opowieści, że jest to opowieść wigilijna, jest to opowieść bardzo silnie związana z Wigilią. Wydało mi się to niezwykle, niezwykle ciekawe. Właśnie to, co dowiedziałem się z wywiadu z panem Aureliuszem, że co roku, kiedy w jego domu jest przystrajana choinka, pierwszą ozdobą choinkową, która jest wieszana na tej, na tej choince, jest właśnie ta stara bombka z Memmingen, ta, którą wykonał on w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy razem z więźniami e, przygotowywali w jednym z baraków sobie właśnie swoją obozową Wigilię.
Dziadku, dziadku, wesołych świąt! Wesołych świąt, dziadku!
Już rano?
Tak, dziadku, czas rozpakowywać prezenty.
Ojej, musiałem zasnąć nad książką.
To jest niesamowity człowiek, który tak naprawdę, jak go poznałam, jak przyjechał z całą swoją rodziną właśnie na obchody Powstania Warszawskiego, to jest to człowiek, który przekazuje ten patriotyzm, widać członkom swojej rodziny. On jest bardzo osobą taką, um, takim piedestale w swoim domu. I dla niego ta miłość do ojczyzny, w ogóle ta ojczyzna jest niezwykle ważna. I pomimo tego, że, że już nie wrócił do Polski na stałe, um, po um, opuszczeniu Warszawy, nie mógł, po prostu bał się tej Polski komunistycznej. I pomimo tego, że nie wrócił, to cały czas, cały czas ma tą Polskę w sercu i, i ta cała rodzina jest, jest blisko niego.
Ja, ja wytnę gwiazdkę z, z puszki.
Daj spokój. A daj spokój, pokaleczysz się. Lepiej z tekturki i okleić sreberkiem z tego opakowania. O, masz.
Pamiętam, że było coś takiego, że napisaliśmy, że, że jedzą barszcz, a okazało się, że jedzą grzybową i zmieniliśmy na tą grzybową. W związku z tym tam jest bardzo dużo elementów prawdziwych. No mówię, praktycznie w stu procentach jest to opowieść prawdziwa i to wydaje mi się, że nadaje taki, no, takie większe znaczenie temu słuchowisku, tak? Że to nie jest opowieść wymyślona.
Ale dziadku, ja mam dla ciebie prezent. W tajemnicy.
Prezent? W tajemnicy?
Tak, od Mikołaja.
Przecież sam mówiłeś, że świętego Mikołaja nie ma.
Czasem jest, a czasem nie ma, tylko ciii.
Dobra, czekaj, ołówek, ołówek jest tu.
A będzie słychać, jak się tam na...
On ma fajny, poczekaj, on ma fajny dźwięk. Na tej stronie on ma fajny dźwięk, on jest twardszy.
No właśnie, żeby kurde pomazać po prostu.
Mhm, mhm.
Tak, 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 tak.